Panie prezydencie, kilka miesięcy temu zapowiadał pan, że będzie darmowy internet w Tarnobrzegu. Na jakim etapie w tym momencie jest to przedsięwzięcie?
Na etapie zbierania opinii, ponieważ okazało się, że nawet wcześniej, no, dysponując tymi hotspotami postawionymi na budynkach spółdzielni mieszkaniowej, powinniśmy mieć, zgodnie z nowymi przepisami, powinniśmy mieć wydaną opinię uzgodnienia z Urzędem Regulacji. Wystąpiliśmy, ponieważ ustawa nakłada na nas obowiązek powiadomienia wszystkie firmy świadczące usługi tego typu na terenie miasta. Nie wiem, czy jest to złośliwość, czy też no, taka nieuczciwa konkurencja i zapobieżenie powstaniu w Tarnobrzegu sieci hotspotów. No, z dwóch firm od 2 miesięcy nie otrzymaliśmy odpowiedzi. W związku z tym ponowiliśmy wystąpienie. Jeśli nie otrzymamy odpowiedzi, to oczywiście komplet wniosków o zgodę na ustawienie hotspotów wystąpimy do Urzędu Regulacji. I w momencie, kiedy będziemy mieli już tą opinię, nic nie będzie stało na przeszkodzie, ogłaszamy przetarg. Są firmy zainteresowane, które chcą ustawić darmowe hotspoty dla mieszkańców, no bo będziemy ponosić koszt. Takie jest założenie tej umowy. Nie będziemy kupować jako miasto hotspotów, nawet w kontekście tego dużego projektu infrastrukturalnego dla Podkarpacia, który mam nadzieję dotrze do nas za około 2-3 lat. Natomiast doraźnie chcąc kwestię darmowego internetu rozwiązać, będziemy ogłaszać przetarg. Tak jak wspomniałem, są firmy zainteresowane dostarczeniem własnych nadajników. My będziemy wówczas pokrywać koszty jedynie konserwacji. I przy tym rozwiązaniu brane jest pod uwagę nie tylko osiedla centralne, a więc centrum miasta, ale również osiedla rolnicze, które do tej pory nie można było skorzystać z darmowego internetu, a w kontekście plaży póki co albo już został, albo w najbliższych dniach zostanie ustawiony nadajnik, który umożliwi, jest już, który umożliwi korzystanie z darmowego internetu nad Jeziorem Machowskim.
Czyli
Czyli w tym roku raczej nie będzie tego.
To znaczy nie, no nie, szczerze powiedziawszy, nie, tutaj bym nie żonglował terminem, natomiast no, postaramy się maksymalnie to przyspieszyć. No, sytuacja jest taka, że no nie mamy wpływu. Nikt nie przewidywał takiej sytuacji, w której no, dwaj operatorzy no, nie odpowiedzą. No, dzisiaj wzywamy, czy w czasie przeszłym, kilka dni temu dostali ponowienie, aby wyrazili swoje stanowisko. Już niezależnie od tego będziemy kompletować dokumenty i występować do Urzędu Regulacji.
to już kwestia miesięcy.
Kwestia dni, no i później czekamy, to chyba około miesiąca Urząd wydaje opinię i później już nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby ogłosić przetarg. Ponieważ tak jak mówię, jest kilka firm, które się interesują tym zagadnieniem, więc domniemam, że one przystąpią do przetargu ogłoszonego przez miasto, więc przygotujemy specyfikację i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku ten internet ruszy.